Oszustwa wyborcze. Jednym z zadań członków komisji, ale także obserwatorów i mężów zaufania jest sprawdzenie poprawności kart do głosowania, w tym sprawdzenie logotypu komitetu czy partii, która startuje w wyborach. Bo komitet ma prawo zgłosić logotyp, który chciałby, żeby był używany. I ważne jest, żeby sprawdzić, czy nie jest to logotyp mylący, albo podszywający się pod inną partię, albo komitet, albo po prostu niewłaściwy. Jeżeli taka sytuacja ma miejsce, oczywiście trzeba to odpowiednio opisać w protokole. Taką uwagę można zgłosić już na etapie podstemplowywania kart wyborczych, tych do głosowania korespondencyjnego, do którego uprawnione są osoby starsze lub osoby z niepełnosprawnościami. Im wcześniej zostanie to wyłapane i zauważone, tym szybciej będzie można błąd skorygować i faktycznie mu zapobiec w trakcie dnia wyborów. Inną możliwością fałszerstwa wyborczego jest to, że ktoś będzie chciał zagłosować dwa razy. Taką drogą może być na przykład to, że ktoś wystąpił o wykreślenie z listy wyborców i pobrał zaświadczenie do głosowania w innym miejscu. I wtedy może się zdarzyć sytuacja, że z jakichś powodów nie został wykreślony z tej listy, z której miał być wykreślony. I może taka osoba głosować raz na swoje nazwisko na liście, drugi raz na zaświadczenie. To najczęściej się może zdarzyć w momencie, kiedy się na przykład głosuje na zaświadczenie w swojej własnej komisji albo w komisji w danym regionie. Co wtedy przede wszystkim należy zrobić? Należy sprawdzić, czy osoba, która przynosi zaświadczenie, nie została już w naszej komisji skreślona z rejestru wyborców. Inna poważna sprawa. Warto o tym wiedzieć i pilnować i pamiętać. Głosowanie za kogoś przez zakonnice, pielęgniarki, osoby pomagające, na przykład w domach pomocy społecznej czy instytucjach medycznych, jest nielegalne. To jest praktyka, którą należy zwalczać. W przypadku głosowania osób właśnie chociażby w domach pomocy społecznej, te osoby muszą oddać głos samodzielnie, a w trakcie ich oddawania głosu muszą być dwie osoby z komisji. A nie, że ktoś przyjdzie, niby w dobrej wierze zbierze te głosy od danych osób, mówi, że to ich, że za ich zgodą. Musicie pilnować, żeby nie było fałszerstw właśnie w tych ośrodkach leczniczych albo domach pomocy społecznej. Bo doskonale pamiętam, jakie były praktyki w wyborach prezydenckich. I nie ma takiej możliwości, żeby 100% osób głosowało na jedną kandydatkę lub jednego kandydata w danym miejscu.